Duchu Święty,
przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni dobrem będziem utwierdzeni.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas spożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen. Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy,
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Święty Tomaszu z Akwinu, Święty Linusie, papieżu męczenniku, dzisiejszy patronie.
Módl się za nami. Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Katolicki apologetyczny katechizm katolicki opracował ksiądz Gadowski, Miejsce Piastowe, 1939 rok, nakładem Towarzystwa Świętego Michała Archanioła. Szóstka rzymska o nadziei i modlitwie, 57 rozdział o nadziei chrześcijańskiej, dalsza część. Punkt 155. Czego powinniśmy spodziewać się od Boga? Zwróćmy uwagę, pytanie jest, czego możemy się spodziewać od Boga, tylko czego powinniśmy. Czyli na pewien sposób jest to nasza powinność. Nie możność, mogę albo nie mogę, tylko możność, która jest powinnością. Mogę Ci pomóc, powinienem Ci pomóc. Mogę jest, że mogę albo nie mogę, a powinność jest, że powinnam, powinienem. Powinienem. Czyli gdybyśmy tego nie czynili, niesiemy na sobie winę.
Czego powinniśmy spodziewać się od Boga? Dlaczego? Bo chodzi tu o cnotę teologalną nadziei, która jest konieczna i jest wspólnie z wiarą, obok miłości, konieczną cnotą, żeby człowiek mógł się Bogu podobać jako cnoty teologalne. Bez nich duszy nie zbawimy, Bogu się podobać nie możemy. Są jako dar Boży, domagają się od człowieka współpracy. Czego powinniśmy spodziewać się od Boga? Powinniśmy spodziewać się od Boga pomocy we wszystkich potrzebach, a szczególnie odpuszczenia grzechów, łaski Bożej i wiecznego zbawienia. Powinniśmy spodziewać się od Boga pomocy we wszystkich potrzebach, a szczególnie odpuszczenia grzechów, łaski Bożej i wiecznego zbawienia. 156 punkt. Czemu powinniśmy ufać w Bogu nade wszystko? Powinniśmy ufać w Bogu nade wszystko, dlatego, bo pierwsze, Bóg jest wszechmocny, więc wszystko dać może. Dwa, Bóg jest miłosierny, więc lituje się nad nami i chce nam dopomóc. Trzy, Bóg obiecał pomoc swoją tym, którzy Go proszą, a dotrzymuje wiernie obietnicy. Cztery, Pan Jezus wysłużył nam pomoc Bożą przez mękę swoją i wstawia się za nami do Boga Ojca. Wzór aktu nadziei. Boże mój, mam nadzieję, że dla zasług i próśb Syna Twego Jezusa Chrystusa dasz mi odpuszczenie grzechów, łaskę i wieczne zbawienie. Możesz mi to dać, o Panie, bo jesteś wszechmocny. Chcesz także dać, boś jest miłosierny. I dasz niezawodnie, boś to wyraźnie przyobiecał. A obietnice Twoje zawsze dotrzymujesz. W tej nadziei żyć i umierać pragnę. Boże, pomnóż nadzieję moją. Im więcej ktoś ufa w pomoc Pana Jezusa, tym więcej Pan Jezus mu dopomaga. Im więcej ktoś ufa w pomoc Pana Jezusa, tym więcej Pan Jezus mu dopomaga. Gdy Herod uwięził świętego Piotra, aby go po świętach ukrzyżować, chrześcijanie nie stracili nadziei, ale modlitwami swoimi wyprosili u Boga, że posłał anioła swojego i wyprowadził Piotra z więzienia. Przy Chrzcie Świętym i przy innych sakramentach świętych daje nam Bóg łaski pobudzające do ufania w Bogu nade wszystko. Kto zawsze ufa w Bogu nade wszystko, ma cnotę nadziei.
Kto zawsze ufa w Bogu, nade wszystko ma cnotę nadziei. Nadzieja jest cnotą wlaną, jest ona również cnotą boską. Podobnie jak wiara, bo Bogiem się zajmuje i od Boga pochodzi. Święty Paweł nazywa nadzieję kotwicą duszy bezpieczną i mocną. Nadzieja bowiem sprawia, że znajdujemy oparcie w Bogu, a jeżeli Bóg z nami, któż nam potrafi zaszkodzić? W Tobie, Panie, zaufał, z nami, któż nam potrafi, w Tobie, Panie, zaufał, nie będę zawstydzony na wieki, woła psalmista pański, Psalm 30. A prorok zapewnia, którzy mają nadzieję w Panu, odnowią siłę. Wezmę pióra jak orły, pobiegną, a nie upracują się, chodzić będą, a nie ustaną. Dobry chrześcijanin nie traci nadziei nawet tam, gdzie ratunek wydaje się niemożliwy. Ma on nadzieję wbrew nadziei. Cnota ta jest silną ostoją w zmiennych kolejach życia, budzi zawsze nastrój optymistyczny i chęć do pracy, a nie daje się nam załamać wobec naporu przeciwności. Nadzieja pomaga również wiele do postępu moralnego. Ufność Bogu daje siłę do zwyciężenia pokus, chociażby długotrwałych, i do wytrwania w dobrem aż do śmierci. Gdy mocno ufamy w Bogu, tym samym okazujemy głęboką wiarę w dobroć i wszechmoc Bożą, a zatem oddajemy Bogu cześć najwyższą i zachowujemy właściwy stosunek moralny do Boga. Wszelki, który ma nadzieję w Bogu, uświęca się, jako i On jest święty. Wielu świętych doszło do wysokiego stopnia doskonałości właśnie przez mocną i stałą nadzieję w Bogu. Nadzieja budzi przy tym dziwne poczucie bezpieczeństwa i daje pokój wewnętrzny, którego świat dać nie może. Dalszą część będę czytać. I pouczenia duchowne ojciec Reginald Maria Garrigou-Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie, rozdział 10, oczyszczenie czynne woli.
Tu es Deus fortitudo mea. Ty jesteś Bóg, moc moja. Psalm 4. Siła naszej woli płynie z jej uległości Bogu. Widzieliśmy, że umysł powinien być oczyszczony nie tylko z błędu, niewiedzy, uporu, zaślepienia duchowego, ale również z ciekawości, która przywiązuje zbyt wielką wagę do tego, co drugorzędne, a niedostateczną do tego, co główne, podczas gdy należałoby pracę umysłową podporządkować Bogu jako celowi ostatecznemu i dobru dusz. Teraz pomówimy o oczyszczeniu i wychowaniu woli. Wola, czyli pożądanie rozumne, przewyższające znacznie pożądanie zmysłowe, jest władzą zwracającą się ku dobru, poznanemu przez umysł. Jej przedmiotem jest dobro w całej jego powszechności, co pozwala jej wznieść siłę do miłości Boga, dobra najwyższego. Czyli jesteśmy spragnieni, o tym nas informuje nasze ciało. Chce mi się pić. Widzimy wodę, strumień z wodą albo butelkę z wodą na stole. Co sprawia wola? Że wstaję, idę, czerpię. Porusza mnie ku dobru, które odkrywam dla mojego ciała spragnionego, jakim jest woda, która pragnienie zaspokaja. Wola, czyli pożądanie rozumne, przewyższające znacznie pożądanie zmysłowe, jest władzą zwracającą się ku dobru poznanemu przez umysł. Dzięki woli mogę powiedzieć, że coś chcę albo nie chcę. Czy mogę, nie zależy od woli. Od woli zależy, czy ja chcę, czy nie. To, że ja chcę wstać i napić się wody, nie znaczy, że mogę. Ale jeżeli bym rozumiał, że woda służy zachowaniu mojego życia, bo jestem spragniony, to nie mogę jej nie chcieć. Bo gdybym nie chciał, a ona jest, to decyduję o swojej śmierci. Bo bez wody moje ciało nie może żyć. Czyli człowiek jest zobowiązany wobec woli. Że jak go informuje wola o określonym dobru, inaczej jak rozum informuje o określonym dobru, to wola musi się przyłączyć do tego. Przynajmniej tego chce albo nie, nie chce. Proste, ktoś przynosi mi wodę, a ja mówię nie chcę. No to umrzesz. Masz się napić, masz to zrobić, masz tego nie robić.
Podczas gdy każda inna władza zwraca się ku dobru jej właściwemu, wzrok ku temu, co widzialne, umysł ku prawdzie zrozumiałej, wola zwraca się ku dobru całego człowieka. Dlatego też porusza ona inne władze do pełnienia odpowiednich aktów, na przykład umysł do poszukiwania prawdy. Dlatego też jeżeli wola jest z gruntu prawa, człowiek jest dobry. Nie jest on tylko dobrym matematykiem lub dobrym fizykiem, ale człowiekiem szlachetnym lub według słów Ewangelii, człowiekiem dobrej woli. Jeśli przeciwnie, wola nie ma koniecznej prawości, jeśli nie zwraca się ku prawdziwemu dobru całego człowieka, może on być dobrym logikiem, dobrym malarzem, dobrym muzykiem. Nie jest dobrym człowiekiem, jest egoistą, którego cnoty raczej pozorne niż rzeczywiste są pod wpływem pychy, ambicji lub obawy przed trudnościami i kłopotami. Czyli człowiek jest wtedy, wygląda, że jest dobry, bo mu się to opłaca. Bo mu się to opłaca. Tak więc wolna wola nadaje nie tylko swoim aktom właściwym, wprost z niej płynącym actus eliciti, ale i aktom innych władz, których rządzi, aktom nakazanym actus imperati, wolność i zasługę lub winę. Dlatego normowanie woli to normowanie całego człowieka. Ale są w niej braki, zboczenia, które są następstwem grzechu pierworodnego i naszych grzechów osobistych. I następna część, którą będę czytać, egoizm, główna wada woli. Egoizm, główna wada woli. Czyli gdyby ktoś, a każdy z nas, staje przed taką możliwością, że woli nie miał ukształtowaną na sposób egoisty, musi się temu sprzeciwić. Musi się temu sprzeciwić. Wolna wola nadaje nie tylko swoim aktom właściwym, wprost niej płynącym, actus eliciti, ale i aktom innych władz, którymi rządzi, aktom nakazanym, actus imperati, wolność i zasługę lub winę. Dlatego normowanie woli to normowanie całego człowieka, czyli żeby się wola zawsze kierowała ku dobru. A jeżeli rozpoznaje zło, to zawsze się kierowała przeciwko temu złu.
A święty Paweł powie o tym, że wie, czego powinien był chcieć, ale chce przeciwnie. O, nieszczęsny ja człowiek. I gdyby na tym skończył, to nasz los jest w jakiś sposób przesądzony. Ale święty Paweł mówi, ale kto mnie wyzwoli z tej władzy ducha? I zaczyna się hymn na cześć Chrystusa. Czyli tym, który może naszą wolę z egoizmu oczyścić, jest tylko Chrystus. Jeśli się do Chrystusa nie zwrócimy, nasze akty woli, także dobre, nigdy nie mają nigdy nie są ostatecznie dobre, bo zawsze są na pewien sposób poddane prawu egoizmu. To znaczy człowiek jest dobry do momentu, albo będzie dobry dla człowieka drugiego, ale czy dla siebie? Bo jeżeli nie kieruje się dobrą wolą wobec Boga, to jaka jest ostatecznie jego przyszłość po śmierci? Czyli jeśli spełnia obowiązki wobec drugiego człowieka, a nie spełnia obowiązków wobec Boga, nie czci Boga, jest dobrym człowiekiem ze względu na brak wiary, to czy rzeczywiście jest dobry? No absolutnie nie. Jest nieprzyjacielem Boga. Czyli dzisiaj możemy mieć sytuację, że jest bardzo dużo ludzi dobrej woli, czynią określone dobro dla drugich, ale nie chcą spełnić obowiązku wobec Boga. Jaki jest pierwszy obowiązek człowieka wobec Boga ze względu na rozum? Rozpoznać Boga, prawdę o Bogu i czcić prawdziwego Boga, czyli prawdziwą religią. Obowiązek przyjąć prawdziwą religię. Czy jakby pan się urodził jako Hindus, pan ma umrzeć jako Hindus? Nie. Jako muzułmanin. Ma umrzeć jako muzułmanin, dobry muzułmanin? Nie. Ma pan rozumem poznać prawdziwą, objawioną wiarę. Jaką wiarę? Jedna jest prawdziwa. Jedna może być prawdziwa. I tą wiarą jest wiara katolicka. Tą, którą ma Kościół katolicki. Czy dzisiaj oficjalna struktura Kościoła głosi nam wiarę katolicką? Gdyby głosiła, to Prevost by nie mówił, że dziś nie zamierza zmienić nauki Kościoła. Tylko by powiedział, że mi nie wolno zmienić nauki Kościoła, tym jestem związany. A nie, że dziś nie zamierzam. Czy w oficjalnych w związku z tym strukturach Kościoła jest głoszona prawdziwa religia? Nie. W związku z czym, kierując się właściwą wolą, jaki mamy obowiązek? Sprzeciwu. W związku z czym to te słowa księdza arcybiskupa Carlo Maria Vigano, obowiązek jakby bycia, jak tam jest tytuł tej refleksji?
Posłuszni posłusznym.
Posłuszny posłusznym. Posłuszny posłusznym.
Posłuszny posłusznym, czyli wolno mi być posłusznym Tym, którzy są posłuszni Bogu w tym, co są posłuszni, bo my możemy, że tak powiem, generalnie być posłuszni Panu Bogu. Ojciec jest dobry dla mnie, ale mówi, weź synu, napij się ze mną wódki, a syn ma 6 lat. Dziadek, kocham cię, wnuku, przynieś, rozlejemy, napijemy się. To nie są wymyślone sytuacje, są sytuacje, które w domach się spotykają. I co mam obowiązek powiedzieć? Nie, dziadku nie, tato nie, matko nie. Prewost, będziesz mówił, jak nie papież, nie będziemy cię słuchać jako papieża. I nie licz, że będziemy w związku z czym traktować jako papieża. Tym bardziej, że nie składałeś przysięgi koronacyjnej, nie założyłeś tiary, nie zobowiązałeś siebie i innych kapłanów do przysięgi antymodernistycznej. To jak chcesz, żebyśmy my ci wierzyli, że ty jesteś dla umacniania braci w wierze katolickiej? Jak chcesz, żebyśmy ci w to wierzyli? I do tego jeszcze jako papież pierwszy wywiad robisz z kobietą ideologicznie, bo Kościół nigdy nie powie, że no nigdy nie powie coś, co by się sprzeciwiało objawieniu. Natomiast praktyka, że bardzo często w zwodzeniu kapłanów diabeł posługiwał, nie tylko kapłanów, ale diabeł posługiwał się kapłanom, o tym nie trzeba kobietom nigdy nie trzeba przekonać, nigdy, że tak powiem, to jest cała praktyka. To jeśli ty się spotykasz, chcesz wywiad dać, a wywiad nie dotyczy, co ci smakuje na śniadanie, czy tylko dotyczy spraw kościelnych, nie możesz robić wywiadu z kobietą, jedną. To jest ideologizowanie, żeby pokazać tym, że będę doceniał kobiety. Rzecz, że na ten sposób on sam daje się zwieść kobiecie. Czy pierwszym papieżem był Piotr, czy była żona Piotra? Bo miał żonę. Jeżeli by pierwszym papieżem by miała być żona Piotra, Pan Jezus by nie wybierał, nie naznaczył Piotra papieżem. To był obowiązek Piotra zabezpieczyć, że papieżem jest on, a nie jego żona. Nie teściowa, nie matka. Na jakiej zasadzie prewost pierwszy wywiad robi z kobietą? Sam na sam.
Tylko po to, żeby niszczyć Kościół. Po nic innego. I zwróćmy uwagę, nie idzie z nią do łóżka ksiądz Chmielewski, nie wiem, czy chodził, czy nie z kobietami, ale od strony, ponieważ jest zobowiązany do obrony doktryny, to z tego powodu kobiety nie są kapłankami, Matka Najświętsza nie została kapłanem, że z natury rzeczy kobieta nie nadaje się do obrony doktryny z tytułu predyspozycji umysłowych, że ich nie ma. Może mieć odpowiednie kwalifikacje do tego, żeby rozumieć, przekazywać święte, święta Katarzyna. Czy z tego tytułu, że święta Katarzyna była święta, została papieżem? Jeżeli prewost rozmawia, pierwszy dialog, pierwszy wywiad robi z kobietą, to jego czyn od strony obrony doktryny wiary jest tak jak spanie księdza Chmielewskiego z kobietą. To jest cudzołóstwo duchowe. Bo wiadome jest, że nie obroni na ten sposób wiary. Dlaczego? Bo ona musi jako kobieta z natury ściągnąć wiarę do kategorii estetycznych. I ważniejsze będzie dla niej, tej kobiety, która z nim rozmawia, nie czy on broni wiary, tylko czy on ją szanował jako kobietę. Jak się pani czuje dzisiaj? I żeby było miło. To jest zdrada. Tak nie wolno robić kapłanowi. A cóż dopiero hierarsze i temu, o którym każą wierzyć, on każe wierzyć, że to jest papież. I nic tu nie znaczy, że ma białą sukienkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zdradza na ten sposób Chrystusa. I nikt mi nie mówi, a Pan Jezus rozmawiał z kobietą przy studni. Rzecz jest, Pan Jezus tam na nią czekał? Czy przyszedł, była albo przyszła? Zupełnie inna sytuacja. A tu jest umówiony dialog, wywiad przeprowadzony, czyli jest ideologicznie, że ukłon w kierunku tej kobiety i tych kobiet. Ale kosztem czego? Utraty doktryny. Dlatego będzie gadał na taki sposób, na który nam się nie wolno zgodzić, że to jest mowa w obronie wiary. W obronie wiary.
Że to jest mowa w obronie wiary?
Że mowa, którą prewost stosuje, jest dla obrony wiary. Choćby wiary nie atakował, to na ten sposób atakuje sam wiarę. Nie wolno takich rzeczy robić. To jest ideologizacja.
Jeszcze miałem się jedną rzeczą podzielić, ale daj Boże, jak dożyjemy, to już to w kazaniu będzie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Niech przy was w pokoju Bogu ducha oddam.
Za umarłych wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Za tych, co umrą dzisiaj w nocy. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Amen.
Bóg zapłać.